No jest dobry kocur. Cześć moi drodzy. Jeżeli szukacie luksusowego, kompaktowego SUV-a, a nie chcecie jeździć BMW X1, czy też Audi Q3, czy nawet Volvo EX40 nie do końca Wam leży, bo chcielibyście się troszkę wyróżniać na drodze, chcielibyście mieć samochód może taki trochę egzotyczny, to jest dobry kandydat. Rodem z Wielkiej Brytanii, taki prawdziwy arystokrata ze sportowymi korzeniami, czyli Jaguar E-Pace, na prezentację którego Was właśnie zapraszam. Model ten powstał między innymi po to, by przyciągnąć, by tak zwabić do marki nieco młodszych klientów, tych, którzy może boją się tych dużych kotów, że będzie je po prostu trudniej okiełznać, wiecie o co chodzi. I tak wabi, przyciąga od 2017 roku. W 2020 roku został odświeżony i w takiej też formie przyciąga do dnia dzisiejszego. Nasz testowany egzemplarz pochodzi z 2022 roku i został mi udostępniony przez Łukasza, któremu z tego miejsca dziękuję i go pozdrawiam. E-Pace jest najmniejszy z całej tej kociej rodziny, stąd pewnie te nawiązania takie graficzne do tego, czyli ten mały kot podążający za większym osobnikiem. Płytę podłogową ten model odziedziczył po Land Roverze Discovery Sport, a także taka sama występowała w modelu Range Rover Evoque. Tutaj została ona nieco zmieniona i przekonstruowana tak, żeby nasz kociak był zwinniejszy i po prostu lepiej się prowadził. Wizualnie nawiązuje on do swojego starszego brata, który moim zdaniem jest taki bardziej elegancki i dostojny. Tutaj z kolei mamy więcej takiej młodzieńczej zadziorności i sportowego charakteru. No, wygląda ten samochód naprawdę dobrze i robi wrażenie, no jest kozak, co tu dużo mówić. Zobaczcie, mamy tu jakieś dodatkowe wloty powietrza na zderzakach, które mają pewnie służyć temu, by chłodzić hamulce. No to akurat jest atrapa. Duże końcówki wydechu. Ten wydech właściwy znajduje się w środku oczywiście. Nisko poprowadzona linia dachu, znaczy nisko, tak opadająca. Ten tył przypomina bardziej takie coupé, więc no, wygląda to naprawdę dobrze i ten fajny tyłeczek.
Pod maską mogą pracować 4 silniki benzynowe, zaczynając od pojemności 1,5, 3 cylindry, 160 koni mechanicznych. W ogóle co w Jaguarze robią 3 cylindry?
Co? No, tego. Miał, kurde.
Kończąc na silniku dwulitrowym już z 4 cylindrami i mocy 300 koni mechanicznych. Dostępne są również dwa silniki wysokoprężne. Pod maską naszego testowanego egzemplarza mamy motor o pojemności 2 litrów, 4 cylindrów, wspomagany 48-woltową instalacją elektryczną, czyli miękką hybrydę. Ogólnie wszystkie silniki, i te benzynowe, i wysokoprężne, to miękkie hybrydy. Moc 200 koni mechanicznych, 320 N dostępnych od 1200 obrotów. Prędkość maksymalna to jakieś 212 km na godzinę, natomiast przyspieszenie od 0 do setki zajmuje mu jakieś 8,5 sekundy. Największą taką bolączką tego silnika, tego samochodu z tym silnikiem, to jest spalanie, bo średnio jest to około 9-10 litrów w takim cyklu mieszanym. W mieście przy takiej dosyć dynamicznej jeździe będzie to 15, nawet 16 litrów. Na trasie do tych 90 km na godzinę myślę, że możemy zejść do 7,8 litra, więc no, spala dosyć sporo jak na takiego kompaktowego SUV-a. Częściowo winą można obarczyć wagę tego samochodu, bo waży on dosyć sporo, 1850 kg. Więc no, mimo tego, że jest to mały kociak, no to taki ubity, nabity, bym powiedział. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie. Pojemność tego kufra to 601 litrów na papierze, bo wizualnie no, nie wygląda mi to na 601 litrów. Oczywiście tutaj pod podłogą mamy jeszcze takie dodatkowe schowki, w których też dosyć sporo zmieścimy, ale mimo wszystko, ja wiem, ale coś Wam przeczytam, bo Jaguar w informacji podaje coś takiego, że jest to pojemność na mokro mierzona poprzez symulację przestrzeni ładunkowej wypełnionej cieczą. 601 litrów. A druga rzecz to podobno zawieszenie tutaj z tyłu zostało w taki sposób przekonstruowane, by właśnie wygospodarować jak najwięcej tej przestrzeni bagażowej. No, nie wiem. Oczywiście możemy złożyć sobie też oparcia kanapy z tyłu, wtedy uzyskujemy przestrzeń powyżej 1300 litrów. Z udogodnień, no mamy tu jakąś taką siateczkę, są haczyki na zakupy, jest podświetlenie, no i o schowkach już Wam wcześniej wspomniałem. Koła zapasowego tutaj nie ma, jest tylko zestaw naprawczy.
Mamy do czynienia z SUV-em, czyli samochodem o podwyższonym nadwoziu, więc łatwo się tutaj wsiada i wysiada. Jedna rzecz, na którą warto też zwrócić uwagę, to progi są osłonięte przez drzwi, więc one są czyste i nie ubrudzimy sobie spodni, wsiadając do tego samochodu, co często się zdarza w tego typu autach. Jeżeli chodzi o ilość miejsca, to ja mam 1,70 m i jakby na brak miejsca nie mogę narzekać. Mam go tutaj pod dostatkiem, nad głową również. Mamy tutaj okno dachowe, ale ono nie zajmuje jakoś specjalnie dużo tego miejsca. Właściciel tego samochodu ma powyżej 1,80 m i też na brak miejsca nie narzeka. Fotel ustawia się pod to ustawienie, które sobie zapisaliśmy wcześniej. On ma w ogóle bardzo duży zakres regulacji, więc ze znalezieniem takiej wygodnej pozycji, a przede wszystkim zgodnej ze sztuką, nie powinno być żadnego problemu. Materiały, które zostały użyte do wykończenia tego wnętrza, są naprawdę dobrej jakości. No jak widzicie, mamy tutaj skórę, są białe przeszycia, co wygląda naprawdę dobrze. Wszystko jest porządnie i solidnie spasowane, miękkie. O, delikatne. A dobra, już jest cisza. Na drzwiach również mięciutko. Ogólnie bardzo fajnie i przyjemnie się tym samochodem podróżuje i przyjemnie się spędza czas tutaj w środku. Kierownica fajnie leży w dłoniach, oczywiście obszyta skórą, multifunkcyjna, z takimi srebrnymi tutaj wstawkami. Po prawej stronie obsługujemy tempomat, asystenta pasa ruchu, ona jest też podgrzewana. Z lewej strony natomiast obsługujemy multimedia, odbieramy połączenia, a także obsługujemy komputer pokładowy, który obsługujemy również pewne funkcje za pomocą tego przycisku przy manetce kierunkowskazów. Zegary są czytelne, bardzo ładne moim zdaniem. Mamy tu analogowy prędkościomierz, a także obrotomierz. No, z taką częścią cyfrową, bo na środku jest duży wyświetlacz komputera pokładowego, który też przekazuje nam dosyć sporo różnego rodzaju informacji. Tu możemy sobie wejść w menu, sprawdzić ciśnienie w oponach i tak dalej, i tak dalej. No, tych możliwości jest tutaj sporo, ale całość jest przejrzysta i czytelna. Ekran inforozrywki wbudowany tutaj w tą konsolę centralną, która, zwróćcie uwagę, no cała ta deska jest jeszcze pod takim kątem, co dodatkowo potęguje efekt takiej przestrzeni w tym samochodzie. Ja bardzo lubię to rozwiązanie, czyli taki ekran wbudowany w deskę, a nie te odstające tablety. Według mnie wygląda to naprawdę fajnie i dobrze.
Obsługuje się go no, w miarę prosto, tam parę chwil mi zajęło, żeby ogarnąć, co gdzie jest. Oczywiście mamy tutaj Apple CarPlay, Android Auto, łączymy się bezprzewodowo i mapę na przykład z telefonu możemy sobie wrzucić tutaj na zegary, więc no, można sobie to naprawdę tak ustawić pod siebie, pod swoje wymagania. Panel klimatyzacji, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa z fizycznymi pokrętłami i kilka takich dotykowych przycisków. Jeżeli chcemy ustawić sobie ręcznie prędkość wentylatora, to te pokrętła ciągniemy do siebie, no i wtedy zmieniamy siłę nawiewu. Z fajnych rzeczy mamy tu podgrzewanie przedniej szyby, co może nie jest jakimś tam dużym zaskoczeniem, ale jest tu również na przykład coś takiego jak praca wycieraczek w trybie zimowym, czyli one wtedy nie chowają się tak jak są teraz do końca, tylko są wysunięte gdzieś tutaj, tak no nie do połowy szyby, ale nieco powyżej, dzięki czemu ogrzewając tą szybę te wycieraczki też są ogrzewane i nie przymarzają. Podgrzewane są również dysze spryskiwaczów, więc no w zimę rewelacja. Poniżej mamy taką dosyć sporą półeczkę, jest tu ładowarka indukcyjna, jest gniazdo 12 V, no kilka przycisków od kontroli trakcji czy systemu start-stop. Lewarek automatycznej skrzyni biegów, a także selektor selektor wyboru trybów jazdy, pokrętło głośności. Dwa cup holdery, podłokietnik miękki, wygodny, na odpowiedniej wysokości jest umiejscowiony, nie jest on regulowany w żadnej płaszczyźnie, ale za to pod tym podłokietnikiem mamy naprawdę spory schowek. Jest tu również gniazdo USB oraz USB-C do takiego szybkiego ładowania. Te cup holdery możemy oczywiście wyciągnąć, wtedy no, mamy tutaj naprawdę sporą przestrzeń. Na dole jest taka gumowa mata, centki. Fajny taki akcent. W końcu mamy do czynienia z Jaguarem. Schowek przed pasażerem jest wykończony przyjemnym w dotyku materiałem, no ale pojemnościowo to już tak średnio. Kieszenie w drzwiach za to są całkiem pojemne, bez problemu zmieścimy tam półlitrową, a nawet litrową butelkę. Wspomnę też może o tym, że mamy tutaj bardzo dobre nagłośnienie, które daje radę. Tutaj do tyłu wsiada się już nieco gorzej, a to ze względu na to, że no ten otwór jest niewielki, te drzwi bardzo zachodzą na nadkola. Ale za to kanapa jest już bardzo wygodna, fajnie wyprofilowana, naprawdę przyjemnie się tu siedzi. Dwójka dorosłych osób myślę, że bez problemu, no trójka będzie już ciasno, mimo tego, że ten tunel środkowy jest też niewielki, to jednak Lepiej podróżować tu w dwie osoby dorosłe. No chyba że mówimy o dzieciach, to trójkę można zmieścić. Są zapięcia typu Isofix, więc możemy zamontować foteliki. Z udogodnień mamy tutaj podłokietnik, wygodny, miękki, z dwoma uchwytami na kubek. Są osobne nawiewy, jest gniazdo 12 V, taka dodatkowa półeczka jeszcze tutaj, gazetowniki. Podłokietnik na drzwiach również jest miękki. Mamy tutaj kieszeń dosyć pojemną w drzwiach, bez problemu zmieścimy tam jakąś większą butelkę z napojem. Osobne źródło światła, panoramiczny dach. No tak to można podróżować. No powiem Wam, prowadzi się ten samochód bardzo dobrze. Układ kierowniczy jest bezpośredni, aczkolwiek mógłby dawać chyba trochę lepsze czucie, a chociaż nie, chyba wymyślam, to już chyba są takie moje widzimisię. Zawieszenie zestrojone jest bardziej z nastawieniem na taką właśnie precyzję prowadzenia, na szybką jazdę po zakrętach. Nie ma źle, jeżeli chodzi o wybieranie nierówności i jeżeli przyjdzie nam jechać po gorszej jakości asfalcie, ale nie jest to na pewno samochód komfortowy. Tutaj bardziej liczy się właśnie ta precyzja prowadzenia, dobre prowadzenie, ten samochód jedzie jak po szynach, jak przyklejony do asfaltu. To też dzięki temu, że usztywniono tą karoserię i zastosowano jakieś tam rozwiązania, które mają zapobiegać jej bujaniu się, jej wychylaniu się podczas szybko pokonywanych zakrętów. Nie wiem, co to są za systemy, ale widocznie działają, bo naprawdę w zakrętach jest bardzo dobrze. Mamy tu też system, który nazywa się Torque Vectoring, jak dobrze pamiętam. Jest to elektroniczny system, który działa na zasadzie ESP i w czasie takiego szybkiego pokonywania zakrętów, szybkiej jazdy po zakrętach, on dohamowuje nam te koła, które znajdują się po wewnętrznej stronie. Jest tu oczywiście napęd również na 4 koła, ale on też działa w taki sposób, żebyśmy mieli wrażenie, że ten samochód napędzany jest tylko na tył. Zapewne elektronika rozdziela ten napęd i jak tylko wykryje, że któreś z kół tracą przyczepność, to ten napęd jest przenoszony. Silnik ma fajną dynamikę, aczkolwiek tak jak Wam wcześniej mówiłem, no ma co ciągnąć.
Ten samochód jest ciężki, ponad 1800 kg, więc sporo. 200 koni, 320 newtów, no daje radę i jest elastyczny, fajnie przyspiesza i raczej na brak mocy nie powinniśmy narzekać. No może przy tych wyższych prędkościach, tam powyżej 180 już jakby tak trochę mu brakuje tej pary. Skrzynia biegów jest 9-stopniowa i no, ma takiego delikatnego laga i ten samochód tak się zachowuje jak właśnie taki przyczajony kot, który tak się przymierza do skoku. Dodajemy gazu, nic się nie dzieje, dopiero po chwili on wyrywa do przodu. W trybie dynamicznym i jeszcze jak przełączymy skrzynię w ten tryb sportowy, no to tego efektu już nie ma, wtedy w sumie to nie ma za bardzo na co narzekać, ale tak jak Wam mówię, w tym takim trybie na co dzień komfortowym taki efekt występuje. No i moi drodzy, jak widzicie, utknęliśmy w korku, ale to wykorzystam ten czas, żeby Wam poopowiadać o na przykład wyciszeniu, które jest tutaj bardzo dobre. Silnik jest no, mega wyciszony, praktycznie nie słychać tej jednostki. No, w momencie takiego mocniejszego przyspieszenia, ale jest to akurat przyjemny dźwięk. Widoczność jest dobra. Jak w przypadku takich samochodów, siedzimy tutaj nieco wyżej, no widać maskę, lusterka są duże, też w nich wszystko bardzo dobrze widać. No, do tyłu jest nieco gorzej, bo ta szyba jest niewielka, ale mamy oczywiście kamerę cofania, są czujniki, więc nie ma problemu z parkowaniem i manewrowaniem tym samochodem. A my dalej w korku, więc sprawdzę sobie teraz aktywny tempomat, który właśnie widzi ten samochód przed nami, dostosowuje prędkość, jak trzeba to wyhamuje, jak będzie możliwość to przyspieszy i powiem Wam, to działa naprawdę bardzo fajnie i jest to przydatna rzecz. No mamy tu też asystenta pasa ruchu, monitorowanie tam martwego pola i tak dalej i te wszystkie systemy, o właśnie, wyhamowuje mi tu samochód i te wszystkie systemy działają naprawdę dobrze. W zasadzie no nie ma się tu do czego przyczepić. Jest tu do wyboru kilka trybów jazdy. Komfortowy, taki do jazdy na co dzień, ekonomiczny, a także tryb dynamiczny. I fajna rzecz, ten tryb dynamiczny możemy sobie też tak spersonalizować trochę i dostosować pod swoje jakby tam potrzeby. Możemy sobie ustawić silnik, układ kierowniczy, zmianę biegów lub zawieszenie, czy ma pracować w trybie dynamicznym właśnie, czy bardziej komfortowym. Jest również tryb taki na śnieg, na błoto, na gorsze warunki atmosferyczne i on też fajnie działa w zimę, w śniegu, z tego co opowiadał mi właściciel, działa na tyle dobrze, że no ciężko jest spowodować, żeby te koła nam zabuksowały, żeby to auto podczas ruszania na przykład traciło przyczepność. No chyba że na lodzie, no to wiadomo. Ogólnie, co ważne, Czuć różnicę pomiędzy tymi poszczególnymi trybami, więc jeżeli się tam przełączamy z komfortowego na dynamiczny, to ta różnica jest naprawdę odczuwalna. Układ kierowniczy też nam się zmienia, więc no to na plus. O awaryjności, moi drodzy, nie będę Wam opowiadał, bo są to świeże samochody, są na rynku od 2017 roku. Ja też pogrzebałem trochę w internecie i nie doszukałem się w sumie żadnych informacji, żeby użytkownicy na coś tam się skarżyli. Właściciel tego samochodu też nie miał, jak do tej pory odpukać w niemalowane oczywiście, żadnych problemów z tym autem. Jeżeli chodzi o koszty serwisowania, no to standardowo jak na markę premium, no nie jest tanio. Podsumowując, moi drodzy, Jaguar E-Pace to naprawdę ciekawa alternatywa, jeżeli chodzi o takie kompaktowe SUV-y klasy premium. Dużo rzadziej jest to spotykany samochód na drogach niż jego konkurenci. Wygląda bardzo dobrze, jeździ naprawdę rewelacyjnie, jest bardzo zaawansowanym technologicznie samochodem. Do tego ma taki swój pazur i klimat. A to wszystko podane jest tak z klasą, jak przystało na prawdziwego arystokratę. Dzięki za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia w kolejnych filmach, a tymczasem pozdrawiam, cześć!